Witam serdecznie. Mamy 20 czerwca. Piątek po Bożym Ciele. Udało się jakiś urlop ogarnąć i wybieramy się na jezioro Klimowskie, na Klimówkę wyschnięte. Zobaczymy, co się uda znaleźć. Także widzimy się na miejscu. Mamy jakiegoś dziczka, także otwieramy, pijemy i w drogę. A, jakie dobre. I dotarliśmy nad jeziorko. Widok ciekawy. Potąd była woda. No, około 20 metrów wody było. Mamy rowerek, więc potąd po prostu było lustro wody. I zejście na kąpielisko, które było kiedyś. Na zaporze widać, ile było wody. No mniej więcej 2/3 było. Jest to ogromne. Ludzie tam jak mrówki. Mamy ruchome piaski. Nie wiem, czy to będzie widać, ale się tak fajnie zapada ziemia. Ciekawe miejsce, coś pięknego. Fajnie to musiało wyglądać, jak to było pełny zbiornik wody. Nie będzie słabo słychać, bo jest wiatr okropny. Ale dowiedziałem się, że woda została spuszczona podczas powodzi we wrześniu w 24 roku.
Obawiali się po prostu powodzi i spuścili wodę. A z racji tego, że powódź u nas nie nadeszła, to mamy stan wody, jaki mamy. Wiatr jest okropny, ale chyba będą nici z poszukiwań, bo spotkałem dwóch panów policjantów, na rowerach sobie jeździli. Pogadałem chwilę z nimi, pytałem o te poszukiwania, jak tutaj wygląda. Oni mówili, że nie mają nic do tego, nie mają nic przeciwko, ani za, ani przeciw, ale no nie mogą mi wydać po prostu zgody, bo oni nie są od tego. No i mówili, żeby zadzwonić do zarządcy po prostu terenu, do tej tamy. O, tej tam. No i zapytać o taką zgodę. No ale niestety z tamy ludzie tam nie odbierają telefonu, więc tyle, że zwiedzimy po prostu. Nic się więcej nie dowiedziałem, ale bardzo spoko goście. Pogadałem chwilę. Jeździli sobie na rowerkach, wystawiali mandaty <laughs> dla tych, co wjeżdżali tam za szlaban. Fordzik dostał mandat. Niestety nie chcieli wystawiać, ale nie mieli innej możliwości. Nie ma to jak spać w namiocie na dnie, można powiedzieć, jeziora. <laughs> Ale zbiornik jest ogromny. Znaczy ogromny to on chyba był. Coś niesamowitego. Piękne miejsce. Piękna pogoda. Szkoda, że tak wiatr dmucha. Pewnie nie będzie nic słychać na wideo, ale jest pięknie. No, na darmo nie przyjechałem. Jakiś fancik. Jest! <laughs> Bez wykrywki.
No i mimo wszystko przenieśliśmy się na Rożnów. A dzisiaj w piachu poszukamy. Zobaczymy, co się w piachu kryje. Nie chce mi się do wody dzisiaj jakoś chodzić. Zimny wiater, zimno trochę. I mamy pierwszą monetkę. Grosik. I jest 2 grosze. Co się tu czai? Kolejna monetka. I 5 groszy. I wpadła kolejna monetka. 2 złote PRL. Ale jaka oklejona glebą. O tak. Tak. Jak się świeci. I kolejna monetka. 5 groszy. Z jaką ziemią? 90. Który? 90 rocznik. Wpadła jakaś maść na ból. Wiadomo czego. <laughs> I kolejna monetka. Fajnie, aby jeszcze ostrość złapało. PRL 10 groszy. I kolejna monetka. Znowu grosik. I wpadła sprzączka jakaś od zegarka chyba, czy od paska jakiegoś. Dziadostwo miedziane, albo i nawet nie miedziane, no żelazne. A co my tu mamy? Pierwsza dwójeczka dzisiaj. 95. No, pięknie. Wpadła jakaś amerykańska monetka. One dime. 2010 rok. I mamy żeton pocztowy. Już kiedyś taki znalazłem. No, po długiej przerwie. Po długiej przerwie. Kurde. No i po długiej przerwie wpadło 2 grosze. I wpadła teraz aluminiowa monetka. Republika Ceskosłoweńska. Który? 1953 rok.
Jakaś dyszka, ale nie wiem, co to jest. Sprawdzę i się najwyżej napiszę, co to. I kolejna monetka wpadła, piątka z PRL-u. 71? Nie, 77 rok. I wpadło nam 10 groszy znowu. Teraz wpadł kawałek różańca. Ktoś się chyba modlił o to, żeby ryby brały. W takiej kupce ziemi 2 grosze. Jak się świecą ładnie, zakonserwowane. I odbitka. 1990, nie wiem. Zaraz sprawdzimy. 92. I kolejne 2 grosze wyklute z takiej dziurki, ale twardo tutaj, zbity ten piach. To się nawet odcisnęło. Sygnał 62. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Yeah! Jest 2 złote! Kurde, tyle wychodzone. Pół dnia za dwójką chodziłem. <laughs> Jestem hopheadem. Coś tu jest? Jest. Świeża dwudziestka. 24 rok. I z tego samego dołka kolejna dwudziestka wyleciała. Który? Tym razem 20 rok. Świeżynki dzisiaj pogubione. No i pora na podsumowanie. Także udało się znaleźć te okulary, a raczej to, co z nich zostało. Współczesnych monet nieco ponad 5 zł. Tutaj ta dyszka czechosłowacka. O, proszę. Amerykańska 10-centówka. Żeton pocztowy. Tutaj PRL-ki. 10, 15, 25, 27 zł w PRL-ach. Taka Ameryka. To jest aluminiowe niestety. Myślałem, że sreberko, ale to jest niestety aluminiowe. To jest część różańca. No i jakieś bzdety, jakieś kółko. Coś jeszcze ucieka.
Akcesoria wędkarskie, ołowie. Pocisk znowu z KBKS-u. No i śmieciory. Także jeśli się podobało, to zostawcie jakiś ślad po sobie w postaci łapki, komentarza. I do następnego. Cześć!